Cześć, Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kolejny smartfon od Realme. Realme seria 8, czyli znowu smartfony, które są naprawdę super turbo, fajnie wycenione, fajne podzespoły, mają wszystko. Wydają się smartfonem idealnym. Jak działają, sprawdźmy, przetestujemy, zobaczymy. Tym razem realme 8 Pro, czyli smartfon z cyklu naprawdę, szczerze mówiąc, ładnych. Tył. Ten taki, no wiecie, można sobie tutaj polatać. To jest plastik z tego, co czuję. No, naprawdę fajnie jest to zrobione, nie rysuje się, wygląda ładnie. Jest naprawdę spoko, jeszcze napis, takie motto marki, jak widzicie. Aparaty, sztuk 4, nie wystają za bardzo. Układ kuchenki, praktycznie brakuje tylko jeszcze kurków, ale spoko, no można się do tego przyzwyczaić. Od góry mikrofon, na dole głośnik, USB typ C, gniazdo słuchawkowe, mikrofony spoko, lewa strona głośność, przyciski i z lewej, czyli to z prawej, no teraz patrzę w zależności od której strony, gniazdo, najlepsze rozwiązanie, jeżeli chodzi o kartę SIM, czyli dwie karty SIM w formacie nano i karta microSD, czyli możecie zrobić wszystko, co chcecie, brak jakiejkolwiek uszczelki, więc o jakiejkolwiek wodoodporności tutaj za bardzo mówić nie możemy. No i co na pierwszy rzut oka widzimy? Mamy ekran. Troszkę mi się upalcował. Jest na nim folia naklejona, jest, ale widać, że jest dosyć duży. 6,4 cala, dokładnie widzimy, że też jest to AMOLED. Częstotliwość odświeżania 180 Hz. Wow! No to na grubo, że tak się wyrazimy. Jest oczywiście, jeżeli chodzi o kwestię już rozblokowania, widzicie rozblokowanie twarzą. Jest rozblokowanie przyciskiem palca, tylko muszę jakiś inny kąt ustawić. No, to działasz czy nie działasz? No działa, ale tak jeszcze raz sprawdźmy, może coś dawno nie było robione, nie wiem. Czekajcie, nie no, nie twarz, palec. No, nie jest super. Widzicie, że raz trafia, raz nie trafia. No ale dobra, potestujemy, posprawdzamy. Wracając do ekranu. Full HD+, 2040 na 1080, PPI 409, czyli no całkiem nieźle. Maksymalna jasność 1000 nitów. No, czy taka jest, to wiadomo, zobaczymy, pooglądamy. Może sobie trochę przetrzemy, ale naprawdę, mówiąc krótko, wygląda ekran ładnie. Ładne kąty, ładne kolorki. Jasność jest ok, minimalną sobie zobaczmy. No jest, praktycznie nic nie widzicie w kamerze. No, ekran robi swoje, robi robotę, wygląda ładnie, fajnie. Jest oczywiście też w nim aparat, no ale to bardziej taka klasyka. Co mamy na pokładzie? No tutaj z racji ceny troszkę słabiej. Snapdragon 720G, czyli ośmiordzeniowy procesor, 8 nanometrów, taktowanie do 2,3 GHz, grafika Adreno 618. No, może być. RAM, ile mam w tej wersji, którą ja tutaj mam? 8 GB, ale występuje też w wersji 8 lub też 6, na pokładzie 128 GB w pamięci UFS W wersji 2.1, więc no taka specyfikacja, można powiedzieć, w miarę rozsądna. Cóż więcej odnośnie samego smartfona. Zobaczmy, co w ogóle on tutaj potrafi, jeżeli chodzi o możliwości. Na pokładzie macie oczywiście etui case, fajna sprawa. Po założeniu ładnie to wygląda, case jest przydymiony. Trzeba go sobie odpowiednio włożyć. O, lepiej od dołu, bo mocno nachodzi. O, dobra, i działa. No więc w etui fajnie wszystko wygląda, aparaty chronione tu ładnie podniesione, wycięcia na wszystko są. Jest ładowarka, a oczywiście to jeżeli chodzi o temat ładowania, no to jest w ogóle inna bajka. Naprawdę jest szybko, gdyż macie tutaj ładowanie 50 watów, bateria 4,5 tysiąca mAh teoretycznie, więc też ok. Oczywiście kabel USB typ C kontra zwykły USB jest na pokładzie, więc wszystko, co być powinno, jest. Sam telefon oczywiście oparty na nakładce od Realme. Co mamy w ustawieniach? Praktycznie wszystko, co być powinno, więc moim zdaniem za dużo tutaj sobie nie pooglądacie. Co tutaj mamy? Efekty wizualne, ekran zawsze aktywny. O, oczywiście macie Always on Display. Co widać, tak to sobie tutaj nazywane jest, dźwięki, wibracje. No tutaj co można troszkę rzeczy poukładać, przybory, cóż to jest? Aha, gesty. No, oczywiście wiadomo, można gestami sterować albo przyciskami laboratorium Realme, czyli można dodać różne jakieś oprogramowanie, które jest w fazie testowej. Zobaczymy w ogóle, jak on stoi, jeżeli chodzi o kwestię zabezpieczeń. Gdzieś tutaj będziemy mieli wersję Androida 11, zabezpieczenia 5 luty. No na czerwiec to słabo tutaj Realme widać, że aktualizuje. No niestety, zobaczymy, czy w ogóle coś może jest. Z ciekawości. Aha, no coś mamy, dobra. Aktualizacja oprogramowania. A nie, czekaj, no, wersja jest aktualna, no, sorry, źle patrzę, więc no tutaj troszkę słabo. Jeżeli chodzi o możliwości aktualizacyjne, przydałoby się trochę lepiej. Ustawienia standardowo z lewej, wiadomo co, możecie mieć od dołu aplikację. Tutaj to, co już ja sobie podinstalowałem, bo wiadomo, wypada potestować telefon wstępnie. Działa w miarę szybko, w miarę rozsądnie. Czy okaże się fajny? Zobaczymy. Myślę, że następny feature, który jest ważny w samym smartfonie, to oczywiście ta płyta indukcyjna, którą mamy tutaj z tyłu, a mianowicie aparaty. Jest ich sztuk 4. Główny 108 megapikseli, światło 1,88, ultra szerokokątny obiektyw 8 megapikseli, światło 2,25, kąt widzenia 120, obiektyw makro 2.4, jeżeli chodzi o światło, fotografowanie z 4 cm, jeżeli chodzi o zdjęcia makro, i obiektyw do czarno-białe 2 megapiksele, światło f2.4. No i cóż mamy w aplikacji właśnie do aparatu? Mamy Ultra Night. Może tak, sobie przejść standardowo, to w ogóle tak, możecie zrobić jak to zwykle z fotkami, można zrobić na szeroko, można zrobić standardowo, dwukrotnie i trzykrotnie, i pięć, sorry, dobrze mówiłem? Dobra, jeszcze raz. Tak, tu jest piąteczka, trzykrotnie, no właśnie, i pięciokrotnie. Więc wiadomo, teoretycznie chyba trzykrotna jest optyka, już później wiadomo, leci nam to co zwykle, czyli oprogramowanie. Jeżeli chodzi o jakieś większe dodatkowe tryby, jest tutaj tego dość dużo, widzicie na ekranie portrety, filmy z dwóch kamer. O, fajne, że można nagrywać to, co się robi przy okazji. Zdjęcia można zrobić też 108 megapikseli, sam tryb portretowy zdjęcie. Jeżeli chodzi o wideo i nagrania, no to tutaj możecie zrobić maksymalnie 4K, 30 klatek, 1080p w 60. No i jest tryb ultranocny, gdzie tutaj można sobie albo polecieć profesjonalnie, albo AI-em, czyli poustawiać sobie rzeczy do zdjęć nocnych. No tutaj posprawdzamy, jak to działa i jak to wypada. Myślę, że może być fajnie. No cóż, telefon w sumie fajnie leży w dłoni. Niby taki 6 z hakiem, 6,4 cala, a trzyma się to całkiem fajnie i rozsądnie. Nie jest zbyt ciężki, to też na plus, wiadomo, nie ma z tyłu szkiełka, tylko jest coś innego, więc <laughs> dlatego jest wygodny. Na froncie oczywiście jeszcze mamy 16 megapikseli aparat do selfie, światło 2.45, wsparcie dla Wi-Fi w standardzie 2.4 i 5 GHz do standardu AC, Bluetooth 5.0, jest NFC, czyli popłacicie sobie standardowo zbliżeniowo, w sumie Android 11 na pokładzie. No i w sumie tyle. Jak te Realme wypada? Potestujemy wstępnie, wygląda to fajnie, działa nawet rozsądnie. Szkoda, że nie ma tutaj coś lepszego niż Snapdragon 720, bo to nie jest jakiś turbo szybki procesor. No ale wiadomo, dla standardowego zjadacza kaszy lub też chleba powinien wystarczyć, więc potestuję, posprawdzam i dam wam znać. Wygląda na takiego killera, czyli coś, co jeżeli szukacie telefonu, to brać i się nie zastanawiać, czy dodać więcej, <laughs> czy zapłacić więcej, czy zapłacić mniej. Ale czy tak będzie, posprawdzam, dam wam znać. Macie jakieś pytania? Oczywiście piszcie w komentarzach. Niedługo oczywiście więcej filmów z nim i testy. Mam też Realme 8, więc też o nim będzie. No więc cóż, ja biorę się za nagrywanie, testowanie, no i cóż, lecimy. Tyle. Realme 8 Pro, z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!